Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, trzeciego kwietnia, pora co nieco zaktualizować. Co dzisiaj w programie, moi drodzy? Dzisiaj B T C od A do Z, od Z do A, czyli taki, po-, pokażę wam, co ja robię na Bitcoinie, co myślę, no bo jakby to, e, wielu interesuje, więc jakby pokażę wam, jak ja myślę na Bitcoinie, prawda? Będę przypominać o Ethereum, będę przypominać o Litecoinie, no i weźmiemy sobie S T R K z waszych komentarzy, tam dziewięć łapeczek, były też podbitki, więc S T R K też, słuchajcie, wiedzie. Lecimy z tematem. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie na kurs C A T Pro, mój kurs o analizie technicznej, czterdzieści sześć godzin nagrań, czego Cię będę mógł nauczyć. Całej metodologii, wyznaczanie stref popytowych, podażowych, łamanie się trendów, e, ustawianie S L-ów, e, plus część zarządzania, czyli granie strategiami. Niepotrzebna nam wcale hossa, żeby fajnie sobie tutaj, e, poczyniać na rynku. Można spokojnie grać strategiami, plus zarządzać fajnie kapitałem, reinwestować. Mamy dodatkowo część futures, jeżeli Cię interesuje, tutaj filmiki do obejrzenia, takie zapoznające się, żeby się zapoznać z grupą, e, a także bonusik ode mnie, czyli dostęp do kryptospekulanci, gdzie masz codzienne live'y na żywo o dwudziestej, możesz sobie wejść o dwudziestej, zobaczyć live'a, analizujemy, edukujemy. Jeżeli nie możesz, to jest zapis wideo zawsze zostawiony, jest poranna odprawa, a tak sobie radzą nasi grupowicze po analizie technicznej dzięki tutaj jakby tej całej nauce. Także serdecznie zapraszam, link w opisie. Dobra, co do waszych komentarzy jeszcze, to tutaj, e, Moniata Krzychu kiedyś wspomnieli, że wchodzisz w blur pod hold, zaktualizujesz poziomy wejścia. Słuchajcie, jeżeli powiedziałem, że pod hold, to się prze-, przejęzyczyłem. E, ja tu powtarzam od bardzo, bardzo długiego czasu, że ja nie hodluję już praktycznie monet, prawda? Czyli altcoinów nie hodluję, gram wszystko w strategii, prawda? Czyli moją strategią jest strategia H P, bo mam poważne wątpliwości co do tego, czy altcoiny w ogóle jakieś super, ekstra, hiper poziomy zrobią. Więc dla mnie jest bardziej swobodny przepływ kapitału ważny niż, słuchajcie, niż, yy, hodlowanie. Tak jak mówię, parę, że tak powiem, parę, mm, parę razy obrócić w zasadzie kapitałem dużo lepiej mi tu wyjdzie niż hodlowanie. Czy jak ja już wam to mówiłem, ale jeżeli na monecie zrobię trzysta do czterystu procent, no to <clears throat> przepraszam, to później wystarczy, że wrzucę w innego coina, tylko ktoś tam pytał, ale w jakiego coina wrzucisz, prawda? Bo był taki komentarz. Po co wychodzić z coina, jak mogę wrzuci-, wrzucisz w innego coina i spadnie? No słuchajcie, ja się opieram na rynku strategią, więc dla mnie jest najlepszy moment, kiedy spada, prawda? Nawet jeżeli zaczynam inwestować, no bo mam strategię jakby pod to przygotowane właśnie.
Więc słuchajcie, ja wolę sobie wyjąć czterysta procent zysku, wrzucić w byle jakiego coina, zrobić plan, strategię na tego coina, na tym coinie zrobić dwieście procent i ja już mam finalnie osiemset procent. Później te osiemset procent wystarczy, że jeszcze raz pomnożę w coinie i mam tysiąc sześćset procent. Natomiast tak jak mówię, mam poważne wątpliwości co do tego, czy, yy, czy będzie jakiś super, hiper wystrzał na altcoinach. Jeżeli Was interesuje temat, to mogę taki film zrobić. Dlaczego mam takie wątpliwości i jakie fakty. Nie jakieś, słuchajcie, z tyłka wzięte rzeczy, tylko fakty, jakie przemawiają za tym, ok? Fakty, po prostu fakty, fakty, fakty. Więc tutaj ja nie hodluję. Ja hodluję tylko duże monety i to jeszcze hodlowa-, i to jeszcze hodluję, słuchajcie, te największe, Ethereum, Litecoin, B N B, B T C, prawda? Dobra, słuchajcie, co myślę o Bitcoinie? Dzisiejszy temat tak naprawdę. Znaczy takie szybkie jakby, mm, szybkie wytłumaczenie. Pierwsza rzecz to, słuchajcie, musicie wiedzieć, że ja gram na Bitcoinie akurat w strategii, czyli tak, pierwsza rzecz to jest hodlowanie. I teraz, słuchajcie, dla mnie hodl to jest trzydziesty, trzydziesty piąty rok, kiedy ja wychodzę z hodla. I, ale dlaczego sprzedaję hodla, tak? Czyli dlaczego tu będę sprzedawać, dlaczego tu będę sprzedawać hodla i dlaczego tu będę sprzedawać hodla. Ano dlatego, żeby zshortować fizycznie, czyli sprzedać, powiedzmy tutaj jednego B T C, prawda? I jak spadnie, odkupić, nie wiem, jeden i dwa B T C, prawda? To jest short fizyczny. Wielu ludzi o tym nie po-, może zapomina, prawda, że można shortować monety. Słuchajcie, druga rzecz, jak macie monetę, która jest na stracie, ok, czyli kupiliście powiedzmy tu i ona, tylko to trzeba analizę troszkę umieć. Jeżeli ona ma tu strefę i widzicie, że z tej strefy nic nie będzie, ok, no to shortujecie taką monetę, możecie spokojnie shortować fizycznie, czyli sprzedać i w następnej strefie odkupić więcej takiej monety, ale to już trzeba być troszkę, no trzeba by się znać na analizie, tak? Jakby tutaj trzeba te sygnały, te informacje z rynku, prawda? Czyli zobaczcie, o co mi chodzi. Chodzi mi o to, że wczoraj mieliśmy tutaj taką strefę na Bitcoinie tutaj, o, dokładnie, prawda? To sobie na grupie obserwowaliśmy tą strefę. Ja tu mówiłem na porannej, bo tam mamy takie poranne odprawy na grupie, i ja tu mówiłem, zobaczcie, że jest strefa fajnie, popytowa, która tutaj było zatrzymanie, ale zobaczcie na wolumen, prawda? Czyli bardzo duży wolumen. I jeżeli ja tutaj wchodziłem w pozycję, no to ja już widząc ten wolumen i widząc, że tu nie ma jakiegoś odbicia, mogę to zshortować fizycznie. Czyli mogę wyjść, ok, sprzedać nawet na stracie, to no problem, lekka, lekka strata i odkupić więcej w następnej strefie. Jeżeli ta strefa nie będzie ok, mogę powtórzyć numer, zshortować i, i, i odkupić niżej. To jest jakaś myśl, ok?
E, tylko że ja tak nie robię ogólnie, ale można. Dlaczego tak nie robię? Bo nie mam czasu. Wolę strategią grać, słuchajcie, nie mam czasu na e, takie zabawy z shortowaniem fizycznym. Natomiast można tak robić, tylko trzeba analizę znać, jakby e, gdzie te strefy są, prawda? E, czyli tak, słuchajcie, na Bitcoinie gram hodla, sprzedaję, żeby shortować fizycznie i gram od do trzydziesty, trzydziesty, trzydziesty piąty rok. Oraz druga rzecz, to moja strategia H P, którą gram na Bitcoinie. Jak mnie obserwujecie, no to wiecie, bo to zawsze informuję, że słuchajcie, no skupowanie to było wiadomo gdzie, dołek bessy idealnie trafiliśmy, więc to też jakby można na kanale zweryfikować, słuchajcie. No i wiecie, że sprzedawałem w różnych tutaj momentach moje pozycje na Bitcoinie. Ostatnia to była ta pozycja, o którą też informowałem na YouTubie was. Jeszcze przed tym większym spadkiem, prawda? Że tam ostatnią pozycję sprzedałem. No i słuchajcie, ja osobiście nie mam już pozycji średnioterminowych na Bitcoinie. Czyli teraz zobaczcie, dla mnie optymalne to, co na rynku mogłoby się wydarzyć, to spadki. Dlaczego? Słuchajcie, dlatego, że średnioterminowych pozycji nie mam, czyli będę musiał tu już uruchamiać pozycje hodlowe wyżej, a każdy spadek na Bitcoinie, czyli tu mam moje strefy, z których będę handlować i tu jeszcze ewentualnie niżej, ok? Każdy spadek daje mi znowu możliwość na zarobienie w średnim terminie takich swobodnych pieniędzy do przepływu, czyli żebym mógł zainwestować w altcoina, żebym mógł zbudować plan na jakimś altcoinie i tak dalej i tak dalej, prawda? Czyli słuchajcie, zobaczcie, jak inaczej ja myślę od wielu różnych ludzi, prawda? Czyli pozycje hodlowe z planem na trzydziesty, trzydziesty piąty rok, więc dla mnie nieważne, co w ciągu pół roku zrobi Bitcoin, bo dla mnie to z perspektywy jeszcze, słuchajcie, sześciu czy jedenastu lat, no kompletnie nie ma znaczenia, co tu się będzie działo. Natomiast dla średnioterminowych pozycji, dla mnie najlepszym, co może mnie spotkać na rynku, to są wzrosty i spadki na Bitcoinie, prawda? Czyli wzrost, spadek, wzrost, spadek, bo to są dla mnie najlepsze momenty do średnioterminowych pozycji, do e, e, takiej, że tak powiem, akumulowania średnioterminowych pozycji, no i potem, słuchajcie, jakby dystrybucji tych średnioterminowych pozycji. Więc w jaki sposób ja myślę na Bitcoinie? Ano w taki, żeby były spadki, że to jest zawsze dla mnie super, hiper fajne, fajna rzecz, na której ja mogę zawsze zarobić, prawda? Większość osób modli się o wzrosty, czyli żeby tylko rosło, żeby tylko rosło do góry. Natomiast tak jak mówię, jak już jesteśmy troszkę dłużej na rynku, gramy jakimiś strategiami, orientujemy się, jak się zarabia pieniądze, czyli kupuj tanio, sprzedawaj drogo, mamy podzielony kapitał na średni, długi termin, no to słuchajcie, po, po wzrostach, no to spadki to jest najpiękniejsza rzecz, jaka może być na rynku, prawda? No właśnie. Dobra, przechodząc do Bitcoina, słuchajcie, co my tu mamy?
To co najważniejsze, a może wam to powiem tak, słuchajcie. Ogólnie rzecz biorąc, Bitcoin do końca tygodnia musi zacząć rosnąć. I tu mam taki wykresik, jest to, słuchajcie, no tak w dużym skrócie, w bardzo dużym uproszczeniu, jest to, słuchajcie, jakby Fed, fedowski kapitał, który został wyssany z rynku i teraz kapitał z Fedu wrzuca się na rynek, czyli skupowali, sprzedawali, prawda? I teraz słuchajcie, on ma bardzo dużą korelację z Bitcoinem, prawda? Czyli zobaczcie, tutaj w momencie, kiedy zaczęli wysysać kapitał z rynku, myśmy tu osiągnęli swoje A T H w tamtym dwudziestym pierwszym roku, prawda? Kiedy zaczął kapitał być wrzucany na rynek, Bitcoin w tym momencie również ruszył, ok? I teraz słuchajcie, czterysta miliardów dolarów jeszcze jest do zrzucenia, bo tutaj dążymy do okolic zera. Może nie aż takie kompletne zero, no ale takie w okolicach, prawda? I tutaj ten kapitał jeszcze musi popłynąć w rynki, czyli te czterysta miliardów, czy tam czterysta miliardów ogólnie, musi jeszcze zostać zrzucone, a z uwagi na to, że jest bardzo duża korelacja z Bitcoinem, no to, no to słuchajcie, Bitcoin powinien jeszcze rosnąć. Powinien jeszcze rosnąć, ok? Jak nie będzie rosnąć, no to dla mnie fajnie, o-, oczywiście dla mnie fajnie, no może dla innych nie będzie fajnie, ale ogólnie jest raczej wzrostowo jeszcze, prawda? I teraz zobaczcie, rysuje nam się tutaj na Bitcoinie trójkącik, ok? A trójkąt to z analizy technicznej to jest przedostatnia fala, prawda? Czyli po trójkącie zazwyczaj później jest jeszcze jedna fala wzrostowa. Natomiast to jest analiza techniczna, która, tak jak zawsze powtarzam, nie służy do sprawdzania, prawda? Czyli czy się sprawdzi, czy nie sprawdzi, tylko jakie informacje z tego płyną. Bo zobaczcie, jeżeli ja z analizy technicznej mam tu trójkąt, który powinien wybić do góry, to jeżeli on nie wybije do góry, no to ja mam informację, że idziemy po złamanie trendu, prawda? Więc pamiętajcie, że analiza nie służy do tego, żeby się sprawdzać, czy nie sprawdzać, tylko do tego, żeby w logiczny sposób odczytać informacje, ok? No i teraz tak, gdybyśmy wybili, tu są strefy popytowe, które fajnie byłoby zrespektować. Na chwilę obecną tutaj tą strefę respektujemy. Gdybyśmy wybili, to zasięg jest pod osiemdziesiąt jeden pięćset osiemdziesiąt pięć lub osiemdziesiąt trzy dwieście jedenaście, tu gdzie jest ta duża strefa, ale może być tak, że znowu przed strefą zrobimy korektę, bo niestety rynek krypto lubi sobie tak, jak już jest napompowany przed strefą, robić te korekty. Więc słuchajcie, tutaj zasięg do tego miejsca. Natomiast jeżeli dojdziemy do tego miejsca i kapitał będzie już tutaj te czterysta miliardów wrzucone, no to to już będzie oznaczać, słuchajcie, jakby no lekki koniec wzrostów, ok? Lekki koniec wzrostu. Ja będę was informować, ok, na bieżąco, natomiast no nie będzie to już później ciekawe, ok? Nie będzie to już później ciekawe.
Więc sytuacja tak naprawdę dwuznaczna. Jeżeli spadki, no to ja się zabieram, słuchajcie, za krótkoterminowe pozycje na dole, prawda? Jeżeli wzrosty, no to na osiemdziesiąt jeden tysięcy i bardzo będę mocno obserwować, jak te czterysta miliardów się kurczy. No bo jak sami widzicie, korelacja jest tam ogromna. Więc tutaj dzisiaj nic odkrywczego wam nie powiem, tylko to, co należy wiedzieć, że to jest to złamanie trendu, ok? Jak to przełamiemy, no to później mamy tą parabolkę całą naszą, która tutaj już trwa bardzo długo, ten paraboliczny ruch, on jeszcze mógłby być tu pociągnięty na spokojnie, no i potem, jak to zwykle, zwykle w parabolkach bywa, prawda, coś takiego. No tak się kończą parabolki. Czy to się tak skończy? No nic do nieba nie rośnie, prawda? <laughs> Musi się tak skończyć. Tylko pytanie, z jakiego poziomu. No ja bym obstawiał, obstawiał. Ja bym sobie życzył ten poziom osiemdziesiąt jeden tysięcy, chyba że złamiemy trend, no to, no to już po, po ptokach, że tak powiem. Słuchajcie, Ethereum. Jeszcze raz będę tutaj mocno, gdyby były spadki, słuchajcie, to to są moje strefy krótkoterminowe, pod które będę grać. Ja tutaj cały czas wam o, mówię o tych strefach, bo to be, byłyby fajne strefy, ok? Żeby sobie tam rozważyć te strefy z, z potencjałem na pięć dziewięćset, ok? Druga rzecz, słuchajcie, S T R K. No właśnie, S T R K z komentarzy. Tutaj gram strategią. Jak widzicie, jest tu postawiony H P, strategia H P, natomiast dobre strefy popytowe, jeżeli tutaj tu nic nie będzie z tego, ok, to dobre strefy popytowe to jest ta strefa, ok, jeden czterysta dwanaście, ta strefa jeden zero osiemdziesiąt i ta strefa sześć dwa siedem. I tutaj możemy znowu na takiej samej zasadzie, e, rozgrywać rynek, jeżeli ktoś ma czas, prawda? E, ja nie mam czasu, więc wolę strategię H P. Jeżeli ktoś ma czas, no to jeżeli tutaj nic nie będzie, to z tej strefy, jeżeli będzie odbicie, ale dalej będzie nic, no to można zawsze shortować do następnej strefy. Słuchajcie, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków strefy są zaliczane. Strefy są zaliczane po prostu, no bo rynek pod to gra, tam są ustawione boty, tam są strefy popytowe, gdzie jest płynność, więc rynek pod to gra, ok? Więc tutaj na S T R K podrzucam, mm, jakby te strefy fajne w razie spadków, w razie wzrostów, no to to jest taka strefa teraz, prawda? Ale no Bitcoin jeszcze nie wykazuje jakiejś tu oznaki, mm, chociaż no coś tam robi, natomiast no okej, tutaj już troszkę te spadające wolumeny są. Zobaczymy, na razie nic tutaj, no duże są te <clears throat> wolumeny jeszcze, na tym dołku też jest duży ten wolumen, więc tutaj jeszcze no, no, takich żadnych wiadomości, informacji nie ma. Na pewno gdyby się cofał, przebijał, no to na pewno następna strefa będzie. Więc tu na tym S T R K to są moje strefy popytowe niższe. Czyli następna strefa byłaby dwadzieścia pięć procent niżej od obecnego mojego wejścia. No i też tu będę rozgrywać tą strefę, jeżeli by spadło. Słuchajcie, E N A, ok.
Ena, fajna wczoraj moneta. <clears throat> I słuchajcie, miałem, zostawiłem sobie ją na live'a, prawda? Bo miałem tutaj rozpoczynać strategię, tutaj ułożyć plan i rozpocząć strategię na S T R, na E N A. <laughs> No więc słuchajcie, e, odpalam live'a o dwudziestej, no i E N A już czterdzieści procent wyżej. To jest właśnie to, że słuchajcie, jak widzimy coś fajnego, jakiś podfajny plan, to nie ma się co zastanawiać, tylko trzeba rozłożyć plan i rozgrywać od razu. I słuchajcie, L T C jeszcze, bo to jest też jakby ważne, o, które, o, o czym będę wam mówić. E, S, L T C, słuchajcie, gdyby L T C, e, gdyby, o, tu sobie zostawię te kreski, bo one są ważne, gdyby L T C złamał ten dołek, to wszystko poniżej będzie fajną, jak w mojej opinii, okazją, gdyby złamał ten dołek. Natomiast to, co wam tutaj powtarzam, zobaczcie na te wolumeny, tu trwa jakaś duża akumulacja, ok? Więc tutaj w, w mojej opinii coś powinno z tego być, jeżeli Bitcoin będzie też pozytywny. Jeżeli nie, no to po przełamaniu tego dołka robią się fajne okazje, w mojej opinii. No i takich altów jest dużo, od groma. Ja tutaj, tak jak mówię, prowadzę na grupie te alty, słuchajcie, więc my dużo tych altów prowadzimy. Dużo fajnych okazji mogłoby być. Na razie takie spadki, mamy dobre pozycje jakby, więc takie spadki, słuchajcie, no nic tutaj nie zrobiły żadnych na razie jeszcze okazji. Więc ja jestem pozytywnie jeszcze nastawiony. Kapitał czterysta miliardów jest do jakby wpompowania w rynek. Jeżeli wpompują teraz te czterysta miliardów, no to powinniśmy rosnąć. Jeżeli nie, no to złamanie trendu i zaczynamy akumulować pod średnioterminowe pozycje. <laughs> Także w obu przypadkach, słuchajcie, będzie dobrze, bo w przypadku wzrostów będę się pozbywać następnych pozycji na altcoinach. W przypadku spadków będę rozpoczynać akumulację krótko-średnioterminową na Bitcoinie. Więc w moim przypadku, co by się nie stało, słuchajcie, będzie dobrze. E, tyle, tyle na chwilę obecną, słuchajcie, czyli ten blur sobie zostawię na przyszły, na niedzielę. E, blur na niedzielę, słuchajcie. No i tyle. I napiszcie w komentarzach, co tam macie ciekawego jeszcze do analizy. Tylko fajnie, jakbyście to tam coś napisali, że coś fajnego jest albo jest nisko, prawda? E, takie rzeczy, bo to zawsze <clears throat> no, gdzieś tam można szybciej, szybciej e, zainteresować się taką monetą, prawda? Wszystkiego dobrego wam życzę, miłego dnia, no i do usłyszenia w niedzielę. Trzymajcie się, hej.